Cześć, dzień dobry, witam Was na kanale Wilka Piłka i ja nazywam się Cezary Wilk. Jak pewnie doskonale się domyślacie dzisiejszego tematu, bo myślę, nie może być inny. Półfinał Ligi Mistrzów, absolutnie kosmiczny półfinał w wykonaniu Manchesteru City i Realu Madryt i taka końcówka, do jakiej zespół z Madrytu nas ostatnio przyzwyczaił. Czy to jest wytłumaczalne, czy to jakoś się da zamknąć w ramach takiego racjonalnego rozmawiania o futbolu? Na ten temat postaram się dzisiaj odpowiedzieć. Zapraszam serdecznie. Słuchajcie, na zdjęciu, tak jak i tytułowa fotka, taki tutaj pan, którego można nazwać chyba bohaterem tego spotkania, Rodrigo, który wchodzi i tak naprawdę przywraca królewskich, przywraca po raz kolejny do życia, ale żeby tak od początku jakoś chronologicznie postarać się utrzymać w tym spotkaniu, które było absolutnie kosmiczne, które ucieka spod wszelkiej jakiejś normalnej analizy, jakiejkolwiek próby analizy. Dosyć długo zastanawiałem się, co tak naprawdę mam Wam tutaj powiedzieć i co bym chciał powiedzieć przede wszystkim, no bo zazwyczaj rozmawiamy sobie tutaj, albo staram się mniej lub bardziej racjonalnie opowiadać o futbolu. To, co przeżyłem, to, z czym się spotkałem, może jakoś pozwala mi lepiej zrozumieć pewne sytuacje, które mają miejsce na boisku, ale nie tym razem. Nie tym razem absolutnie o tym spotkaniu Realu Madryt, jak i o całej drodze Realu Madryt w tej Lidze Mistrzów poprzez Paris Saint-Germain, poprzez Chelsea i teraz Manchester City, w finale Liverpool. Swoją drogą jakaż kapitalna droga. Gdyby rzeczywiście udało się zdobyć tytuł Realowi Madryt, no to nikt nie miałby jakichkolwiek wątpliwości, że ten tytuł jest raz, że będzie smakował fantastycznie, dwa, że w pełni zasłużony, bo pokonali wszystkie potęgi, wszystkie obecnie najlepsze, najsilniejsze drużyny w Europie. Może jeszcze gdyby tam Bayern Monachium się znalazł, byłoby to jeszcze pełniejsze, ale też myślę nie ma co narzekać. Natomiast te spotkania Realu Madryt w Lidze Mistrzów są absolutnie nie do okiełznania, nie do zrozumienia, nie do przeanalizowania takiego suchego, takiego na bazie swojego doświadczenia, powiedzenia czegokolwiek. Tam nic nie było normalne, że tak powiem, nic nie było piłkarskie. Zresztą Carlo Ancelotti sam przyznał na konferencji pomeczowej, że to, że tak się dzieje, to jest raro, raro, czyli dziwne i trudno z tym dyskutować, bo to, co zaprezentował Real Madryt przez całe spotkanie, gdzie nie był do końca w stanie przejąć kontroli, nie mógł wygenerować jakiejkolwiek okazji. Karim Benzema, który w ostatnich spotkaniach, przez cały sezon zresztą chwalany, wychwalany, No w tym meczu też nie mógł odnaleźć swojej odpowiedniej drogi, też miał kilka sytuacji, które nie do końca potrafił zakończyć tak, jakby to zakończył w swojej dobrej dyspozycji. Myślę, że ogólnie w tym meczu do tej powiedzmy 90., 89 minuty takim zawodnikiem, który grał na swoim poziomie tym z tego sezonu, to był chyba Vinicius. On brał na siebie dużo ryzyko, tak jak robi to zawsze. Powiedzmy z 5 podejmowanych decyzji 3 okazywały się trafne. W dobrej formie jest czasami 5 na 5 albo 4 na 5. Także tak wyglądała dyspozycja Viniciusa. Natomiast no, trzeba mu przyznać, że kreuje niesamowicie dużo niebezpiecznych momentów w kontekście właśnie sytuacji takich podbramkowych. To, jak potrafi stwarzać swoim partnerom sytuację, to jest naprawdę imponujące i też było widać, że wiele, wiele takiego dystansu mieli zawodnicy Manchesteru City właśnie do Viniciusa. Sam fakt, że Walker już nie mógł wytrzymać tempa tego spotkania, tam oczywiście uskarżał się na pewne bóle, staw skokowy podkręcony i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, było widać już od 70. minuty, że gdzieś te sprinty, ten 20-30 sprint Viniciusa w końcu daje się we znaki i takiej maszynie właśnie jak Walker też nie było łatwo, też musiał później poprosić o zmiany. Myślę, że o zmianach też trzeba tutaj powiedzieć, bo o ile sezon się zaczął i po tych pierwszych kilkunastu spotkaniach w Realu Madryt już wiedzieliśmy, że rotacje to nie będzie silna strona drużyny Ancelottiego. Zresztą sam Carletto przyznawał, że rzeczywiście on nie lubi rotacji na siłę, on lubi stawiać na zawodników, którzy są obecnie w dobrej dyspozycji. I od razu pojawiało się wiele wątpliwości, zresztą ja również je wygłaszałem, absolutnie się pod nimi podpisywałem i też z takiego racjonalnego punktu widzenia dalej się tego trzymam. Natomiast dzisiaj widzimy, że stało się zupełnie inaczej, że brak takich rotacji może nie wpłynie negatywnie na zespół w danym momencie, w danej chwili, ale gdzieś tam w którymś momencie w sezonie, kiedy będzie potrzebny ten 16, 18, 20 zawodnik, wtedy mogą zacząć się problemy. Natomiast co zobaczyliśmy dzisiaj, tak we wczorajszego wieczoru, no taki moment, kiedy ostatnie 10, bodajże 15 minut regulaminowego czasu gry i całą dogrywkę, linia pomocy wyglądała następująco: Vinicius, Camavinga, Fede Valverde i Rodrigo, bo myślę, że bliższe to ustawienie było 4-4-2 Asensio Z Benzemą z przodu, później i Benzema dostał już wolne, co też świadczy o takiego pewnej, jak to się mówi trochę nieładnie, ale takiej czutce Ancelottiego, który mimo iż ma wybitną gwiazdę na boisku, to mimo wszystko też potrafi ją zrobić. Też wie i czuje, że zespołowi już ten Benzema nie będzie tak niezbędny, że się przydadzą się świeże nogi, świeży umysł, świeża krew, która troszkę więcej popracuje w defensywie, trochę zabije ten mecz. Ale wracając do tej linii pomocy, to przecież jest tak naprawdę nowa siła Realu Madryt. Oczywiście na tą chwilę jest to tylko 15 minut. To nie jest powiedziane od razu, że jeżeli ci zawodnicy dostaliby 90 minut od pierwszej minuty, taka miałaby być jedenastka oparta na takiej linii pomocy, że to tak samo dobrze by funkcjonowało. Trzeba to zrozumieć, że inaczej mimo wszystko się gra na zawodników, którzy już mają 70 minut w nogach danego spotkania, a ty wchodzisz świeży. Oczywiście wprowadzić się w mecz, w ten rytm spotkania jest dużo trudniej, natomiast no, ta świeżość umysłu, jak i fizyczna jest na twoją korzyść, więc to też trzeba zrozumieć, też do tego trzeba spokojnie podejść, z chłodną głową. Natomiast no, nie da się ukryć, że pewien element, za który Ancelotti był krytykowany w przeciągu praktycznie całego sezonu, stał się jego niesamowitą siłą właśnie w tym jednym z decydujących spotkań sezonu z Manchesterem City, bo jeszcze raz przypomnę, Vinicius, Rodrigo, Camavinga i Fede Valverde. Tak wyglądała linia pomocy, która kończyła to spotkanie, która zapewniła, która strzelała bramki, która zapewniła zwycięstwo Realowi Madryt. Wtedy ta żelazna trójka, Kroos, Modric, Casemiro, oni już oglądali mecz z ławki rezerwowych. Teraz od razu się nasuwa pytanie i też wyczytałem w dzisiejszej prasie, w większości hiszpańskiej, ale również też i w niektórych miejscach w polskich gazetach, że mimo wszystko właśnie jest to już taka naturalna kolej rzeczy, że zmiana pokolenia, że słabszy mecz tych weteranów. No nie do końca to jest tak. Trzeba pamiętać, że Real Madryt nie wygrał dlatego, bo Manchester City był bardzo słaby. Nie, to spotkały się dwie naprawdę klasowe drużyny w świetnej dyspozycji. Oczywiście to nie był mecz tak otwarty i tak kolorowy jak ten pierwszy. Natomiast też trzeba sobie otwarcie powiedzieć, że ten mecz pierwszy był obdarzony tak dużą liczbą bramek, ponieważ tam przede wszystkim linie obrony zagrały słabo i popełniały naprawdę sporo błędów. Tutaj natomiast jedna i druga drużyna zamknęły te swoje bramki w sposób bardzo dobry. Lepiej, mimo iż przegrali, zrobili to piłkarze City, bo w trakcie całego spotkania To oni zachowywali więcej spokoju z tyłu, to oni byli bardziej szczelni, natomiast to Real Madryt polegał w dużej mierze na fantastycznej dyspozycji Courtois, który po raz kolejny, już nie wiem, które to spotkanie w tym sezonie, ale rzeczywiście robi rzeczy naprawdę nie z tej ziemi. Nawet w końcówce samego spotkania, chyba uderzenie głową, już nie pamiętam którego z zawodników Manchesteru City, ale kapitalnie jej obronił i obronił jeszcze tak, żeby zawodnik nabiegający, chyba Grealish, nie mógł bezpośrednio dobijać tej piłki, a piłka wyszła na rzut rożny. Fantastyczna jeszcze sytuacja Mendiego, gdzie właśnie ten sam Grealish znowu mija, zresztą fajna jego zmiana, fajnych kilka takich dynamicznych, fajnych wejść i uderza praktycznie na pustą bramkę. Mendy idzie do końca, wybija tą piłkę z linii i wtedy właśnie był ten moment, gdzie podejrzewam wielu kibiców Realu Madryt pomyślało sobie, może to jest ten punkt zwrotny. Fakt, że już szalenie późno, ale może to jest ten bodziec, który pchnie nas znowu do tej słynnej remontady, czyli powrotu do spotkania, odrobienia strat i tak też się stało. Czyli zobaczcie, jak po raz kolejny w piłce nożnej potwierdza się to, iż od pełni szczęścia do totalnej rozpaczy jest tak niewiele. No Manchester City dzieliło to 2-3 minuty. Akcja dosłownie centymetry, gdzie ta piłka by wpadła do bramki i razem z nią Mendy, ale on ją wybija, idzie później jedna kontra, idzie druga i Real Madryt prowadzi 2-1. Później jest dogrywka, którą fantastycznie rozegrali piłkarze Realu Madryt, szczególnie po tym strzelonym karnym, bo wiadomo, jeżeli ty doprowadzasz w ostatnich minutach regulaminowego czasu gry, strzelasz jedną bramkę, drugą, co daje ci utrzymanie w grze, doprowadzasz do dogrywki, no to ty jesteś na fali wznoszącej, to cała pozytywna energia jest po twojej stronie, to przeciwnik musi się martwić, co teraz zrobisz. Ty jesteś na fali takiego entuzjazmu, ty idziesz do przodu i to Real Madryt świetnie wykorzystał w tych pierwszych minutach dogrywki, kiedy rzeczywiście poszli za ciosem, myślę, karny w 99% słuszny, zamieniony przez Benzemę, też znakomite jego zachowanie, chociaż były takie powtórki, tutaj hiszpańskie media zwróciły na to uwagę, gdzie Benzema wstawał, pomagał mu wstać Rodrigo i Benzema się zapytał Rodrigo, czy chcesz, quieres? I to oznaczało, można to interpretować dwuznacznie. Oczywiście jedni zrozumieją to jak gdyby oddanie takiego, może nie hołdu, ale zrozumienia dla Rodrigo, dla jego dobrego spotkania, dla tego, że czego się nie dotknie, to piłka wpada do bramki, bo wcześniej oczywiście strzelił dwa gole. Też takiemu zawodnikowi dużo łatwiej podejść do rzutu karnego, kiedy się czujesz nabuzowany, kiedy strzeliłeś już dwie bramki, kiedy przywróciłeś chłopaków do życia, więc stąd takie zachowanie Benzemy, ale Rodrigo dał tu jasno do zrozumienia, że nie, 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 absolutnie, to nie jest moment, bym brał piłkę i strzelał rzut karny, kiedy ty jesteś na boisku, więc Benzema zabrał piłkę, mimo słów tam kilku Hendersona i Fernandinho, Absolutnie zrobił to, co do niego należało, pasówką w drugi róg, gdzie poszedł bramkarz i całe Bernabeu mogło się cieszyć. I co później? Później Real Madryt, pamiętam takie sformułowanie, kiedyś go użył mój były trener, jeden z ulubionych zresztą z Wisły Kraków, Robert Maskan, przy jednym ze spotkań, chyba jakimś pucharowym, już nie pamiętam do końca którym, natomiast użył sformułowania, że musicie zrobić wszystko, by ten mecz zabić. Może to teraz nie najlepsze słowo na czasie, natomiast no, mimo wszystko takie sformułowanie padło i myślę, że teraz właśnie w tej dogrywce, w tej drugiej części dogrywki Real Madryt zrobił wszystko, by właśnie tak się działo. Przerywał grę faulem. Jeśli komuś coś się stało, to zawsze czekali na boisku, na płycie, na doktora, na masażysta, aż wejdzie, aż przerwie. Manchester City nie mógł złapać swojego rytmu, a to w tym się czują mocni. To wtedy, że tak powiem, łapią wiatr w żagle, napędzają się i idą do przodu. Także to są takie kwestie racjonalne, które gdzieś potrafię zrozumieć, potrafię o nich opowiedzieć, potrafię się z Wami podzielić. Natomiast no, w dużej mierze ten mecz rozegrał się w jakiejś kompletnie innej sferze i myślę, że tutaj jakieś takie głębsze analizy taktyczne, kto jak zagrał, a ja już jak w ogóle słyszę, jak Ancelotti miał na przykład fantastyczny pomysł na to spotkanie, tylko jakbyśmy się zapytali kogokolwiek do 80 minuty po prostu, jak Ci się podobał pomysł Ancelottiego na to spotkanie, to każdy by marudził, każdy by narzekał, dlaczego Valverde grał od pierwszej minuty, a nie grał Rodrigo, skoro ostatnio jest w tak świetnej formie, skoro w lidze strzelił ze Espanyolem bramki, dlaczego nie grał teraz? A jak świetnie ułożył swój zespół Pep Guardiola, gdzie Manchester City grał spokojnie, kontrolował spotkanie, później w końcówce strzelił bramkę i miał szansę strzelić jeszcze drugą, trzecią. I każdy w tej 80. minucie powiedziałby tak, Pep Guardiola to jest ten geniusz, znakomicie przygotował swój zespół, kontrolują mecz, w końcówce strzeli jeszcze jedną bramkę, by mieć spokojny przebieg tych końcowych minut, później mieli jeszcze szansę na drugą, ale koniec końców przegrywają 2-1, jest dogrywka, odpadają. Także 2 minuty zmieniły zupełnie postrzeganie tego spotkania przez nas, przez postronnych ludzi, obserwatorów. Natomiast to, co przeżyli kibice Realu Madryt po raz kolejny na swoim stadionie, to jest magia nie tylko piłki nożnej, ale to jest sportu. Myślę, że tylko sport potrafi przenieść ludzi właśnie w taki stan, w stan takich emocji. Jest taki program, o którym Wam tu wielokrotnie wspominałem, El Chiringuito, dosyć specyficzny, ale ma swoje walory. Jednym z nich jest, że zawsze potrafią wychwycić takie fajne, oryginalne momenty. Oczywiście oni nie mają dostępu do Do całych urywek spotkań, jak i nawet jakiejś części bądź całych, no to w ogóle nie ma mowy. Natomiast wychwycili kibica, który gdzieś w okolicach 80 którejś minuty jeszcze przy stanie 0-1 dla Manchesteru City opuszczał Santiago Bernabeu właśnie w tym szaliku i tego samego kibica w 90 chyba drugiej minucie pod stadionem złapali, a był w charakterystycznym szaliku, jak biegł i chciał już wrócić na stadion, ale już go niestety ochroniarze, niestety albo stety, ochroniarze nie wpuścili. I teraz tak się zastanawiałem, jak do końca życia będzie pluł sobie w brodę, że w tak historycznym momencie, w jednym z najważniejszych momentów dla Realu Madryt, w tak widowiskowej sytuacji, on po prostu wyszedł, zostawił swój zespół, przestał w niego wierzyć, przestał wierzyć w zespół, który wcześniej z Paris Saint-Germain, z Chelsea pokazał dokładnie to samo, że oni potrafią wstać z kolan w każdej, dosłownie każdej sytuacji i przejść do przodu, bo to, co się działo, to jak City nawet w końcówce ruszyło na Real Madryt, z jaką swobodą wyprowadzali akcję, naprawdę nie dało się wierzyć, ze mną na czele absolutnie przyznaję się do tego, że tu cokolwiek się zdarzy. Myślałem sobie, no nie, zdarzyło się dwa razy, trzeci już niestety nie ma szans, już nie starczy tej mocy. Natomiast co się dzieje? Jest jedna bramka i później to jest ta siła. Kiedy Rodrigo strzelił bramkę, gdzieś już w głowach, myślę, wielu z Was pojawiła się taka możliwość, no oni dadzą radę. W końcu wcześniej im się to udało, to i teraz również to zrobią. To jeżeli Wam się to pojawiło w głowach, to miejcie pewność, że piłkarze Manchesteru City myśleli dokładnie o tym samym. Od tego nie da się uciec, jakkolwiek by trener nie motywował, jakikolwiek mentor czy inny specjalista od tych kwestii mentalnych by nas nie mobilizował. W takiej sytuacji, w 90 minucie, kiedy tracisz bramkę na 1-1, a wiesz, co w poprzednich sytuacjach i meczach robił Real Madryt, jestem przekonany, że w większości głowach tych piłkarzy była taka myśl, że kurde, znowu im się to uda, oni znowu to zrobią i tak to też się skończyło. Też trzeba przyznać, jak znakomicie Real Madryt wyglądał fizycznie na tle Manchesteru City, bo to nie było tak, jeszcze raz powtórzę, że Manchester City zagrał katastrofalny mecz, zagrali słabo, że nie mieli siły, że nie wytrzymali. Nie, to Real Madryt tą końcówkę, ten czas doliczony i później dogrywkę rozegrał naprawdę w wysokim tempie. Może pierwszą połowę dogrywki, bo druga, tak jak mówiłem, to było już takie taktyczny majstersztyk z aktorstwem i z zabieraniem każdej minuty po kolei, ale tak by każda drużyna robiła, to też trzeba zrozumieć. Manchester City też tak się zachowywał z Atletico Madryt i o to było sporo zastrzeżeń. Ciekaw jestem, czy teraz ci sami hiszpańscy dziennikarze będą o to mieli pretensje do Realu Madryt. Wątpię. Natomiast cała Hiszpania jest cała, powiedzmy, ta sprzyjająca Realowi Madryt, ale nawet i ci, którzy niekoniecznie czują się madridistas, oni również doceniają wielkość Realu Madryt i to, w jakim stylu to zrobili, bo to jest przede wszystkim zadziwiające. Myślę, że wielu z nas chce oglądać właśnie taki futbol, gdzie to całe przesuwanie, gdzie ta taktyka, gdzie te przestrzenie, gdzie te linie, gdzie te czekanie na przeciwnika, to wszystko gdzieś znika, a pojawiają się te bramki w 90., 91. minucie. Ta zmiana przebiegu gry, to, że jedna drużyna tak naprawdę jest już na deskach i nikt, nawet największy optymista, nie podejrzewa, że może się to tak skończyć. Nagle jeden zwrot, jedna akcja, jedna indywidualność i to wszystko się zmienia. Także to był niesamowity wieczór. Myślę, że też jak mnie tu słuchacie, to więcej przeze mnie przemawia takich emocji zwykłego po prostu człowieka, który włączył telewizor i obejrzał fantastyczne widowisko, niż jakiegokolwiek byłego piłkarza, który potrafi tutaj cokolwiek racjonalnie powiedzieć o tym spotkaniu, ponieważ jak widzę takie mecze i taką grę, to często dochodzę do wniosku, że tak naprawdę o piłce nie mam za wielkiego pojęcia, bo tego się po prostu nie da wytłumaczyć, nie da przeanalizować, nie da jakoś tak w racjonalny sposób zrozumieć. Natomiast trzeba się tym cieszyć, trzeba się tym emocjonować, bo po to też ten sport, ta piłka nożna jest dla nas i właśnie dla takich chwil. Także jeżeli ktokolwiek tutaj został ze mną, zamiast wolał sobie na przykład włączyć powtórkę tego spotkania, to mu serdecznie gratuluję i dziękuję. Tyle z mojej strony. Trzymajcie się ciepło, do następnego zobaczenia. Ciao!